siedemdziesiąt cztery procent obecnie żyjących straci na P P K. Wśród emerytów ten odsetek jest nawet wyższy, straci dziewięćdziesiąt sześć procent. Ulgi proponowane przez ustawodawcę są wystarczającą zachętą, by z pracowniczych planów kapitałowych chciało skorzystać sto procent pracujących. Koszty tych ulg muszą zostać jakoś pokryte. Potenc-, potencjalnym rozwiązaniem jest podniesienie opodatkowania konsumpcji. Pokrycie kosztów finansowania P P K wymaga podniesienia podatku V A T o zero przecinek siedem punkta procentowego. Taka zmiana generuje spadek dobrobytu, spadek szczęśliwości Polaków, przekładający się na niekorzystną, e, ewaluację systemu z punktu widzenia dzisiaj, dzisiaj żyjących. Kiedy chcemy ocenić system P P K, powinniśmy spojrzeć na dwa cele, które stawia przed nim ustawodawca. Po pierwsze, zakłada, że P P K będzie prowadziło do wzrostu akumulacji kapitału. Po drugie, ustawodawca zakłada, że P P K pozwoli na zabezpieczenie sytuacji przyszłych emerytów. Jeżeli odniesiemy się do tego pierwszego założenia, należy stwierdzić, że ustawodawca spełnił swoje zadanie. Ze względu na wprowadzenie P P K kapitału w polskiej gospodarce będzie więcej. Nie będzie to tak duży przyrost, jak zakłada ustawodawca. Złotówka odłożona w nowym instrumencie nie przełoży się na wzrost naszych oszczędności o dokładnie złotówkę. Możemy o tym pomyśleć w ten sposób, że kiedy środki na jednej kupce przyrastają, inna kupka naszych oszczędności zostanie trochę uszczuplona. Część pieniędzy, zamiast pojawić się tam z naszych portfeli, zostanie przesunięta z innych aktywów oszczędnościowych. Kiedy zerkniemy na opracowania empiryczne, takie przesunięcie to około dwie trzecie proponowanej zmiany, czyli kapitał z każdej odłożonej złotówki wzrośnie około trzydzieści groszy. Mimo to należy stwierdzić, że cel jest realizowany, oszczędzać będziemy więcej. Kiedy przechodzimy do drugiego celu zapowiedzianego przez ustawodawcę, należy być odrobinę bardziej krytycznym. Środki zrom-, zgromadzone w P P K mają zostać wypłacane w transzach rozłożonych na okres dziesięciu lat. Dzisiejsi emeryci żyją znacznie dłużej. Przeciętny sześćdziesięciopięciolatek ma przed sobą piętnaście lat. Dla kobiet jest to jeszcze dłuższy okres. Najwyższe koszty związane ze zdrowiem, y, są odnoszone, są ponoszone w ostatnich latach naszego życia, kiedy dostępu do środków z P P K już nie będziemy mieli.
Z tego względu P P K nie zabezpiecza nas przed ubóstwem związanym ze starością. Z drugiej strony możemy sobie pomyśleć o osobach zapobiegliwych, które oszczędzają więcej niż mogą wydać. Część z nas może umrzeć, zanim zdążymy wydać całe nasze zgromadzone oszczędności. Rozwiązaniem w takiej sytuacji, gdy jedne osoby przeżywają swoje oszczędności, z kolei inne kończą życie mając jeszcze zgromadzone środki, jest anuitet, renta dożywotnia, czyli rozwiązanie, które jest stosowane w systemie emerytalnym, w powszechnym systemie emerytalnym. Niestety ustawodawca nie przewidział zaszycia takiego mechanizmu w nowo powstałe pracownicze plany kapitałowe.